Cześć! W dzisiejszym jest odcinku ze mną
Solo.
i to jest mój przyjaciel. A dzisiaj będziemy budować jak najwyższą wieżę, tak jak z kolegami widzieliście, ale będziemy rywalizować.
Z małych klocków. Kamera będzie tak, że będziecie mogli widzieć każdą z naszych konstrukcji budującą się jednocześnie. Otóż będzie budowana w slow speed motion.
Przyspieszonym.
Speed motion to też się
Zanim przejdziemy do budowania, zostawcie łapkę w górę i
Suba!
z dzwoneczkiem! A teraz zaczynamy robić tę ścianę. Budujemy. Jak widzicie, jesteśmy w trakcie budowania. Ja teraz nie buduję, ale mój przeciwnik buduje Han Solo.
Solo lub Han Solo. Uwielbiam Gwiezdne Wojny.
No. No i patrzcie dalej. Jak widzicie, Solo.
No, no, rozwaliła mi się niestety wieża, miałem dobrą koncepcję, ale no niestety i skróciłem ją. Ogólnie to miała być taka wieża wojskowa. Tu z dołu mam miejsce z działem schowanym i tu mam działko na samej górze przeciw lotnikom.
Widzimy się w następnych odcinkach.
Pa!